W sobotę 11 maja do naszego miasta zjechali się bracia kurkowi z różnych zakątków Polski, m.in. z Brus, Wejherowa, Kościerzyny, Gdyni, Chojnic i Szczecinka. Ich wizyta była związana ze strzelaniem o buławę hetmana Stanisława Koniecpolskiego, które Strzeleckie Bractwo Kurkowe z Czarnego przeprowadziło na swojej strzelnicy. Zgodnie z tradycją, oprócz głównego strzelania, zorganizowano także szereg dodatkowych kategorii, m.in. strzelanie o tarczę burmistrza Czarnego Jana Zieniuka oraz strzelanie o tarczę króla Strzeleckiego Bractwa Kurkowego z Czarnego Bronisława Ławeckiego. Kiedy zamknięto część konkursową spotkania i podsumowano wyniki, przyszedł czas na wręczenie nagród i odznaczeń. Tarczę burmistrza Czarnego wystrzelał Łukasz Małka. Następnie ogłoszono wyniki strzelania o tarczę sponsora, brata Cezarego Bakiewicza.
I tak, trzecie miejsce. Nasz kandydat, prawie brat, Andrzej Gwizdała. Drugie miejsce, Kościerzyna, Aldona. Ale teraz trzeba byłoby kamerę przekazać komuś innemu, bo pierwsze miejsce zdobył właśnie operator kamery, Ireneusz Czerniawski, nasz brat Czarnego. No nasz brat będę musiał studio powiększyć, bo już nie ma gdzie wieszać. A faktycznie stawia teraz nową budowlę starą. Także młyn będzie odrestaurowany i tam będą wisiały tarcze. Jeszcze chwilka i będzie czas dla reporterów.
Następnie ogłoszono wyniki strzelania o tarczę króla Strzeleckiego Bractwa Kurkowego z Czarnego, Bronisława Ławeckiego.
Trzecie miejsce. Mariusz Adamczyk. A więc teraz drugie miejsce. Musimy jednak kamerzystę zmienić. Ireneusz Czerniawski. No i zapraszamy Aldonę. Pierwsze miejsce.
Wszystkiego dobrego, kochanie!
Podczas spotkania wręczono także odznaczenia dla najlepszych strzelców Czarnieńskiego Bractwa.
Spotykamy się raz w miesiącu, strzelamy i te wyniki są podsumowane na koniec roku i na dzień dzisiejszy. Tak właśnie czekaliśmy na taką okazję, żeby to oficjalnie, bardzo uroczyście wręczyć najlepszym strzelcom Strzeleckiego Bractwa Kurkowego odznaczenia. Trzecim strzelcem Bractwa Kurkowego w Czarnem w roku 2012 i znowu był kamerzysta Ireneusz Czerniawski. Drugim strzelcem w minionym roku był Mariusz Adamczyk. Pierwsze miejsce, a więc najlepszy strzelec Jerzy Małka.
Kiedy nagrodzono najlepszych strzelców bractwa, przyszedł czas na ogłoszenie wyników strzelania o tarczę sponsora, dowódcy garnizonu Czarne. W tej kategorii miejsce trzecie zajęła Aldona Sambor-Sochaczewska, drugie Włodzimierz Fryca, zaś pierwsze Andrzej Gwizdała. Następnie ogłoszono wyniki strzelania o tarczę bracką. Trzecie miejsce w tej kategorii zajął Stanisław Suda.
Drugie miejsce Nasz król Bronisław Ławecki. No i tarcza bracka zostaje w czarnym. Andrzej Gwizdała.
Dziękujemy bardzo i gratulujemy.
Gratuluję. Siostry i bracia, zaproszeni goście. Najważniejsze wyniki dzisiejszej imprezy, dzisiejszego strzelania, dzisiejszego turnieju. Strzelanie o buławę Hetmana Koniecpolskiego. Proszę brata Andrzeja Stankiewicza o pomoc przy wręczaniu strzelania, które jest drugą kategorią w zjednoczeniu. Jest to buława przechodnia. Był to ósmy turniej o buławę Hetmana Koniecpolskiego. I tak, trzecie miejsce. Nasz król Bronisław Pałecki.
Z pełnymi gratulacjami.
Drugie miejsce. Kościerzyna, Aldona, Złota Aldona. I czas ogłosić zwycięzcę dzisiejszego turnieju. A więc zapraszamy Włodzimierza Frycę. Także gratuluję sprawnego oka i
Bardzo dziękuję.
Włodziu.
zapraszam.
W ósmej edycji strzelania o buławę hetmana Stanisława Koniecpolskiego wziął udział Andrzej Stankiewicz, członek zarządu Zjednoczenia Bractw Kurkowych RP.
Ja rozumiem, że u was jestem tylko z własnej nieprzymuszonej chęci, ale ja jednocześnie jestem członkiem Zjednoczenia Kurkowych Bractw Strzeleckich Rzeczpospolitej Polskiej. Automatycznie wtedy, kiedy ten członek przebywa w danym towarzystwie tak wspaniałym, jak wy tutaj reprezentujecie, podnosząc rangę tej imprezy o jedną półkę wyżej. I ja się z tego cieszę. I naprawdę nie chodzi mnie o mnie, tylko o to, żeby dostrzeżono, że autentycznie Zjednoczenie widzi w was tych wszystkich, którzy się tak wspaniale bawią dzięki temu, że powstały bractwa kurkowe w tak wielu miejscach, w tak wielu miastach, w tak wielu punktach w Polsce. No.
Spotkanie zakończył raut przy grillu na terenie leśniczówki Sarniak.